Ja po...
Resp tak z tyłu, że nam od razu pierwszy punkt potem. Żmiju, ty tam osłaniaj, kurde, ten punkt.
Ja po, ja po, ja po bombę chciałem biec, ale nie wyszło. Brać go, jest blisko, brać go.
No, rozbraj, rozbraj.
Kurde, no nie mogłem go.
Rozbrajam.
Boże, Adam, dzięki, że mnie zabiłeś.
Co?
Cio, cio, cio.
Dobra.
Sorry.
Dobra, ja bronię.
Co tu się stało, panowie?
Ja bronię.
Sorry, sorry.
Czemu nikt nie podnosi tych? Te wiesz, że możesz podnosić, jak masz ten, jak jesteś... Yy...
Ale mi się pokazuje, że ja rozbrajam, tak?
No i
Ale możesz też
Już nie.
podnoś wtedy.
nacisnąć trójkę i defibrylator wyjąć.
Próbowałem, ale nie dawałem rady, nie mogłem ten, wyjąć defiba.
Ja jebie.
Dobra.
Są, rzucam ci apteczkę.
No ja pierdzielę.
No mam. Dobra, uciekajcie z tego jednego tego.
Rok ściąga nas wszystkich z tyłu.
Dobra, dostałem od graby.
Dobra, ja biegnę. Ile wam jeszcze potrzebne do respa? Na mnie się respcie.
Dobra.
Mówcie sekundy, kurde.
Na tobie. No, to to za późno.
No. Oni są tutaj...
Wszyscy padli.
Kurna, no.
Uważajcie, bo ja tu mam...
Lol, oni są na tym punkcie A. Dwóch, trzech.
Dobra, jesteście?
Dobra, jestem.
Dobra, są, zabiłem go.
To ja nie wiem, jak, nie wiem, jak tu iść,
Tył, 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 plecy,
Wszyscy są.
naprawdę.
plecy, panowie, plecy, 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 plecy.
Ja pieprzę.
Przy
No chodźcie, bo...
Nie ma ich na punkcie.
A, przy naszym, przy,
A kto powiedział, że oni
Dawaj na to
przy
są na A?
A.
Przy A, przy A jest.
Na A, jest na A.
naszym punkcie A jest ktoś, jest jedna osoba.
Na, na naszym punkcie A. Na naszym
Na
Tak, na naszym punkcie,
punkcie A.
naszym to oni mogą być.
tak.
Więc olać.
Ja zaznaczyłem Rockiego.
Kurde, ej, zabili mnie, jak podkładałem. Rok mnie zabił z tego okna, on z okna kampi.
Nie, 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 zabiję Roka już.
Którego okna?
No z okna, kurde, biurowca, nie?
Tam jest dużo okien.
E, strzelam do niego,
Ja chciałem zaznaczyć.
Jest od
tu, widzicie? To
Tył, plecy, plecy, plecy.
plaży!
Plecy.
Są od te, tam, gdzie biegliśmy. Tam, gdzie biegliśmy. Położył się, dwóch jest, dwóch jest tam. Dobra, je, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Za tymi betonowymi ścianami.
No, jest tam dalej. trzydzieści H P.
Be betonowe ściany.
O Boże.
Dobra, padli wszyscy.
Kokos jest od ten...
Dobra, podtrzymajcie jeszcze sekundę. Ja już jestem, będę zaraz.
Ja.
Nie padli wszyscy, wszyscy wchodzą, wchodzą, mam na punkt.
Nie wchodzą. A, kurde, Nexos żyje, nie?
Wchodzą.
Ja ci podniosłem. Ty padłeś.
Ach.
Nie zgincie, nie zgincie.
Aj!
Granaty, jak się podnosicie, to od razu granat tam rzucajcie. Oni tego nie zdążą podnieść. Granat, granat.
No jest, jest, jest.
Jest? Dobra.
Tak, fuck. I na mnie też jest.
Kurde,
Nie mogę na was się
Bici
ja płonę.
zrespić.
troszeczkę.
Uważajcie, bo ja tam granaty
O, fuck.
Kurwa.
rzucam. Żmiju.
In combat.
Kurwa, wy się tam respicie na tych granatach wszystkich.
Pierdolamy! Jest!
Dobrze, jest dobrze.
Padła.
Jest, dobra, cel zniszczony.
Zabity w akcji.
Ja padłem.
Ej, zabi zabity w akcji.
Są? Masz, dawaj.
Dobrze jest.
Wracać się, wracać się, bo ta bomba będzie kompletnie po drugiej stronie.
A gdzie ona się pokazuje?
Przez budynek, przez budynek przebiegnijcie.
Aj.
Ona się będzie respić tam na placu przed budynkiem.
Aha, dobra. O Jezus.
O kurde, żubr mnie zabił.
Ja wszystko od początku teraz.
Nożownik z Gliwic, kurde. Prawie było, moi drodzy.
<laughs>
Prawie było, ale mi nie wyszło niestety.
Specjalnie ci nie przerywałem, a to kurde nagle się porobiło.
Ale to bomba jest pod tym. Pod tym całym...
No, w innym miejscu.
Jak to się to gówno nazywa.
Tak, tak, ona jest pod tą kopułką, nie?
Ta.
Mówiłem, żeby się tam wracać, ale jesteśmy, dobra, spoko.
Jest tam, jest tam.
Myślałem, żeby się będziemy respili trochę dalej.
Wziął ją.
Sorry, już podnoszę, podnoszę, podnoszę.
Ups.
Zabity, zabity. Plecy, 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 plecy mamy! Kokos znowu plecy wam robi.
Rock też jest na, na plecach ze snajperką.
I z rokiem teraz biegniemy do ten, do punktu.
Dobra, olewać to. O,
On biegnie na A
Tak.
olać to wszystko i idziemy za bombą, bo oni...
znów.
Jest, są, jeden przy B, jeden przy B, jeden przy B za murem, jeden przy B za murem.
Dawaj.
I tutaj teraz, tu zaraz jest.
Gdzie tu bomba jest, cholera, bo...
Dobra. Kurde, pod ten, graba, nie, Yuuhi, nie wiem, kurwa, ktoś podkładał punkt i mnie zabił. O, fuck, ale nas ściągają.
Tam za murkiem tam leżą. Jak tam jest przy tym, przy tym respie?
Dobra, dostał, od rozbrajam.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden, jeden, jeden coś tam rozbraja.
Zdążę rozbroić, zdążę rozbroić.
Tylko on.
Dobra, odejdźcie od niego, jak on broi,
Jest za kartonami przy,
Rozbroiłem.
albo brójcie.
przy...
Rozbroiłem.
Mam pakę.
Dobra. Pamiętaj, broisz, możesz leczyć, apteczki rzucać, strzelać. Dobra, biegnij tym kanałem, co?
W takim, w takim ferworze walki nie myślisz o tym, żeby zrespić, kurczę. Szczególnie pod M-komem. Prawa strona dwóch, prawa strona dwóch.
Pewnie w oknach będą. Nie.
Ty biegnij, bomba tylko biegnie.
Od prawej stronie, od prawej strony dwóch, z przodu jeden.
Jeden tutaj, jeden tutaj przy wodzie, od wody, od wody, od wody po prawej stronie.
Wyciął mnie.
No, oni są za punktem, ale jak przebiegniesz tam, przeskoczysz przez mur, to powinno być okej. Yuuhi.
O, Roki mnie ściągnął.
Yuuhi tam kampi, kurde.
Dobra, dostałem od niego właśnie, no.
Od ich respa.
Postacie takie małe.
Dobra, jeden, jeden żyje, nie, nie zabijaj się, nie, nie daj się zabić, Adaś.
Rok sobie leży na placku tam.
Dobra.
Skąd ja dostałem? Aha, na schodach był.
Fuck, on tutaj przyszedł.
Wszyscy padli, wszyscy padli.
Cholera.
Placem biegną. Bombę, podnoszą bombę i z powrotem. Oni ciągle ten sam punkt będą podnosić. W trójkę biegną.
Ta, no to dobrze.
A? Podkładają?
Ta, ta. W trójkę biegną od strony morza. Więc granaty od razu do przodu pierwsze. Takie kurde. Na przetarcie
Dobra, dostałem od
Podkłada, podkłada, podkłada.
kurde dziewiczych szlaków.
graby.
A, zabiłem, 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 zabiłem.
Rysuję, rysuję, rysuję. Nie rysujcie go na dwadzieścia, bo to jest on zginie. Jeżeli
A tam zginie.
W
Życie
jest, nie, jeżeli
basenie,
z apteczką i będzie
jest tyle
basen, basen.
kurde git.
czasu, to nie rysujcie.
O fuck, co to było kurde. Swojego zabiłem, jeszcze rok mnie zabił.
Kosa!
Jaka kosa, stary. A nie, nie zabiłem swojego.
Ja tam kosę, ja komuś kosę wsadziłem.
Żubrowi, bo przed chwilą padł.
Kurde!
A, dostał Roki.
Kto ma bombę? Wróg ma bombę?
Miałem bombę, tak, ja miałem bombę.
Jest, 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 bomba tutaj. Dobra, zabiłem, zabiłem się razem z Yuuhim.
Pamiętajcie, że rok z daleka strzela.
Je, jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest. Wziął, po, podniósł bombę, podniósł bombę.
Tak, będzie zaraz podkładał.
Jest przy punkcie.
Nie ma go przy punkcie.
No teraz już
Kurna, ten reload
Znaczy
No bo już został
trzy
zabity.
gdzieś tam
lata.
zabity.
jest, nie? Ale nie, nie aż tak.
Biegnij, biegnij. Biegnij teraz, biegnij, biegnij.
No gówno tam biegnie, kurwa. Jakieś drzewo mi zasłania drogę, nie? Dobra, ja przez budynek biegnie. Biegnę, weźcie ich tu. Fuck.
Kurde, trzech ich było koło tego, nie było szans w ogóle przejść.
No nie wierzę. Grab, ten żółw jest na jeden H P. W budynku. No dobra, już. Chodź go. No jakby go zabić teraz, kurde.
Na C.
No dajesz go, dajesz go.
Jestem tutaj z tą Jacuś.
Adaś, górą biegniemy.
O, oni się tu resają, resają się wszyscy.
Gdzie?
Aj! Kokos za betonową ścianą przy tym kurorcie całym.
Dobra, nie żyje.
Znowu
Dawaj, dawaj,
Górą i chuj, no to jest, kurde.
robi plecki. Znowu robi plecki.
lecisz, lecisz, lecisz tam.
Ja na C biegnę.
Jest tutaj, jest tutaj.
Ja tej mapy nienawidzę, kurwa, mać dupę z tą mapą jest.
Oni są już tam, zaraz będą do mnie strzelać, więc ja zmieniam na B, bo oni się respią na swoim respie. Zmieniam na B, zeskakuję z dachu. Kurwa, jak czapla w bajoro!
Jesteś pod B, jesteś pod B, jesteś pod B.
Poszło! I jest podłożony, będzie, kurde.
Pięknie.
No i gites.
Jak sraką do zlewu wleciało, kurde.
<laughs>
Idziemy.
Ach!
E, Będą tutaj.
Nie zdążyłem, nie miałem amunicji już.
Resajcie, resajcie, pamiętajcie.
A pod punktem będzie, pod punktem jest ten jeden. Już nie, już nie, już nie.
No ja już tam sobie kampię na punkt, kurde.
Nie no, pięknie, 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 pięknie.
No i dobrze, gratuluję ci, są. Zajebiście, popatrz, jestem już tutaj, punkciki.
No ale odejdź ode mnie, żeby mnie nie wyczaili, stary. Znajdź sobie własny punkt, a może z góry, z tego daszku.
To za murkiem, podchodzą, podchodzą pod pakę, podchodzą, rzucać granaty pod pakę.
Mm.
Broi, broi jeden, broi jeden. Ucieka, ucieka.
Nie broi.
Tam jest dwóch, dwóch.
Gdzie ty go widzisz, żeby on broił?
Dobra, jeden, dwóch leży, zajebiście.
Kurde, zabili mnie. Z góry! Graba zeskoczył z tego daszku, Nexos, gdzie ja kampiłem.
Zabiłem, zabiłem gościa jednego.
Nie, żyje, żyje, biega po budynku.
Kurde. Kokos sześć H P.
Buch, wybuchnie, wybuchnie.
Tak, graba.
Wybuchnie czy nie?
Ja pilnuję, żeby wybuchło.
Ktoś to broi czy nie? Dajcie tam coś.
Tak, wybuchnie.
Nie!
Dobra, poszło.
Jest! Kurde, poszło!
Robione, kurde, jak szliśmy.
Brawo.
Soushibo znowu dwa. <laughs>
Dobrze, są, są niech podkłada, kurde, bronimy i tyle.
Wejszło. Ja podkładam, kurde.
Ja jednego zabiłem, tam coś próbował sobie dobrać łapki do tego.
Ładnie, ładnie.
Ach, moi drodzy, kurde. To był dobry mecz, to mi się podobało.
<laughs> To jest live?
Patrzcie, to jest ekipa Soła.
<laughs>
No i decydujące starcie teraz będzie.
Napiszę, to jest ekipa Żmija.
Nie! <laughs> Nie no, nie bez takich prowokacji.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Podjudzić trzeba ko pszczoły.
Ja się nie zgadzam, ja chcę być, że to jest ekipa moja.
Kurde. Dobra.
Czekaj, jak, jak się pisze?
Kolejna mapa na kurorcie, kurorcie Hujnan.
Jak, jak się to robi? Jak się...
<laughs> Nie, nie mówcie mu, nie mówcie Żmijowi, jak się pisze.
A co się robi?
No, powiedz mi.
Boże.
Nie.
Mówiąc żartem, wchodzisz palc na klawiaturze i piszesz.
Nie mówcie mu.
Czekajcie, to Y, J.
J. J, K,
No i
J
czy coś tam jeszcze.
zajebiście.
K L, J K, J K N, nie tak.
J K M.
Albo J P na sto procent.
Mm.
Nie, dobra, ciul, nie będę pisał.
No.
Ja, to Żmiju to zawsze było.
No, no nagle się kurde obudził, jak ktoś miał pisać.
Ale, ale wiecie, jak to Żmiju chce coś napisać i nie wie, co napisać. A nie będę tego pisał
Nie.
Dobra, odpuszczę im.
lepiej.
Ho, ho.
Odpuszczę, ale jeszcze nic nawet nie wymyślił, nie?
<laughs>
<laughs> Żmije, to ty to jesteś,
Żmiju,
Ta bomba jest, ta
kurde.
skup się na tym, żeby strzelać dobrze,
bomba jest bliżej, ta
Właśnie, bo
no.
bomba jest bliżej niż
ty na razie Żmiju, kurde, zawsze
Ale ja... To
Ty masz się czym
tabelę.
wykierujcie, ja, ja ostatnio kierowałem, teraz ty możecie wykierować, no panowie.
chwalić na razie.
Od prawej, od prawej będą szli.
Obijam ich, obijam ich.
A kto mnie tutaj obroni?
Na, jeszcze headshotem.
O kurwa. Dostałem za czterdzieści hapsów.
Oni poczekali, aż my
Kurwa, twarz, ja pierdolę.
Och, kurde, odłamkowym wyrwałem.
podejdziemy pod bombę.
Po siedemnaście
Dostał.
I tam na basen wszyscy polecieli.
hapsów mam, chowam się za tym. Dobra, i od wody idę. Respcie się na mnie, nie?
Ja bym Bad, Bad Company pograł, nie są?
Jestem, jestem, spokojnie, jestem.
No, jaki...
Ja nie miałem przeładowane. Nie, pierwszy to ja, ja gram kałachem już, w dupie to mam.
O kurde, dwóch zabiłem.
Dobra.
Aj!
Nie, asysta.
Rok snajp,
Jest tam, jest tam na, na górze, na
Kurde, padłem,
snajpuje.
górce, na górce, na górce!
padłem. Yuuhi nas tam zeruje.
Do, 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 rozwaliłem gościa.
Dobra.
Po drugiej stronie z, z tego, z budynku jest w oknie rok.
Dobra, apteki, kurde.
W oknie jest rok.
To podkładaj, podkładaj.
Nie, nie zdążyłem.
Kurwa, coś dostałem jakąś broń, leszczy, broń leszczykową.
Kokos.
Kto tego używa?
Plecy.
Kokos mnie rozwalił.
Och.
Przy, przy punkcie był.
O fuck, oni są pod punktem, pod samym punktem dosłownie są.
Dobra, wektor domu.
Tam gdzieś za kartonem się chowają i tak dalej.
Dobra, zabiłem.
O tobie Adam.
Gdzie są jakieś zasady?
Kurde.
Nie, zasady są bardzo proste, tylko nie wolno tam używać jakichś R P G ów, T cztery i shotgunów.
Dzięki.
Chyba tyle.
Ach, arytmia. Jeden, no już nie, już nie. Dobra, pod, bomba jest
Plecy macie, plecy
Ajaj,
pod, pod
macie.
po drugiej stronie my jesteśmy.
M-komem, bomba jest pod M-komem.
Po, po złej stronie jesteśmy.
Dobra.
Podłożona?
Kurde, no nie no, jak ja nic nie strzelam, to jak go mam zabić?
Jeszcze nie, nie zdążyłem.
Bomba nie podłożona, ale oni jej też chyba nie podnieśli, nie? Czy
Nie.
Nie.
ją podnieśli?
Tak, tak, już podnieśli, już biegną z nią.
To biegną wodą, biegną wodą, pamiętajcie, więc lewa.
Nawet nie wiem, skąd strzelają, cholera.
Dobra.
Mhm, lewa. Ja się respię na naszym respie.
Ach, nie zdążyłem już.
Respcie się na respie i na A.
Oni za...
sto metrów macie z respa.
No, oni A będą kłaść, A będą kłaść.
Też fakt.
Bo nie zdążycie ich dogonić tam od, od naszych.
Ta.
Słyszycie? Kurde, czterdzieści metrów.
Mhm. Znaczy
Idziemy, idziemy.
Granat, kurde,
mnie już zespili, także wiesz.
Jesteśmy z tobą, są już trzech.
zabójca teraz.
O fuck. Nice.
Dostał granatem.
Rok chyba gdzieś kampi.
U, oni są w krzakach po lewej stronie wszyscy. O, ja cię.
Rozbraj.
E, BandiT robi wam plecki tutaj.
Dobra. I teraz jak ja wezmę tą bombę, to od razu mnie osłaniajcie.
Od strony wody na, na dróżce.
A ja biegnę środkiem na tego, robię tak zwany cross żmija.
Chyba nie żyje.
Tak go żmiju nazwałem, bo ty jesteś kapitanem, nie?
Tak.
Mamy plecy, mamy plecy
Cross
Plecy mamy jeszcze
ciągle.
Ta,
żmija, czyli idę
jednego tutaj.
wiem, wiem.
na C.
O, dobra, zdjęty.
Lecimy, lecimy za sołem.
Plecy, plecy już jest, plecy są zabite, są zabite, tak rozumiem, bo plecy mieliśmy przed chwilą.
Tak, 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 tak.
Dobra, dobra.
Złapałeś tą apteczkę? Złapałeś.
Zabite.
O kurwa, iluś tu jest. Dobra. Ty.
Dobra, dostał.
Czy idę, idę, idę.
Powiem wam, cross nie wyszedł. Dwóch biegnie do, dwóch biegnie do bomby i reszta się respi.
H S, H S masz, nie masz H P w ogóle już.
Czterech na bombie, czterech na bombie.
Okej.
Aj.
I?
Bomba upuszczona, kurde. Ej, wy jesteście w ogóle kompletnie po drugiej stronie.
No.
Tak.
Weźcie się, zabijcie i zrespcie albo coś, bo tak tego nie przejdziemy.
Tu są.
Tak, już, ja już zrobiłem.
Idziemy, idziemy, idziemy.
No, wszyscy przy wejściu, tam jedna leży jeszcze.
A, i dostał, jest po lewej stronie.
Myślałem, że na A ustawiliśmy.
Masz żmiju leczenie.
No
dziesięć sekund.
O fuck, no ja się
kurde, to mnie.
zero H P.
podniosłem jak frajer przy żmiju. Podnoszą się, podnoszą się. Wróciliście się już z tej drugiej
trzy, dwa, jeden.
Na C będą szli,
strony mapy.
Ja już, ja się zrespiłem, ja się respię.
tak?
Bomba upuszczona. No respcie się na naszym respie. Ktoś się od naszego respa położył za białym samochodem, bo widziałem. Tam w tej dróżce, co schodzi na dół.
To niech leży, no. Jak lubi.
Tak. Uważaj, uważaj. Nexos tu jest.
Kosa pod żebra! Widziałem to
Kosa pod
Dajesz,
co.
Dobrze, są.
John.
Respią się, respią się w środku.
Podkładam.
Respią się w środku.
Podkładam.
O, Soł jest przed tobą po lewej stronie w budynku.
No kurwa, dwóch albo trzech
Dwóch.
Podłożyłem.
nawet.
Pięknie.
A
Podłożyłem.
Tylko nie zgincie, nie zgincie teraz, nie zgincie teraz.
masakra.
Dobra, ja już jestem.
No właśnie, nie, nie gincie, nie gincie, bo już...
Uff.
Dobrze, nie gincie, nie bijcie się, chwila, moment.
O, fuck, zapalający na twarz.
Podłożone nasze czy ich podłożone?
<laughs> Z gramą się nawzajem zabiłem.
Nasze!
Nasze. Czy my podłożyliśmy?
Ja podłożyłem przed chwilą.
Myśmy podłożyli, no no.
Tak, ja podłożyłem. Mówiłem wcześniej, przed chwilą, że podkładam.
Uważajcie, Rok roz, będzie rozbrajał. Rok jest w środku tam, Rok jest w środku.
Nie no nie ma, no kurwa.
Aj kurde, nie dałem rady kosą.
Oni są za murkiem, pod,
Aj,
Oni są za murkiem, ale
podbiegają.
powinniśmy być.
już wchodzą. Ja już tam...
Dobra.
Pod... Broi, broi ktoś, broi ktoś.
Dobra, już nikt, już nikt nie ma tego co zdjąć, więc nawet nie ma co ten.
Broi, broi jedna osoba.
Mhm, no dobra.
Dobra, ale respcie się na tym punkcie po prawej.
No.
Dobra, jestem.
Zaraz na nich lecimy.
Jest dobry punkt ten tutaj z boku.
Kurna, dwa headshoty dostał, no bez jaj.
Prawą idą.
Ach, dostałem od lewej strony, żubr.
On się kurwa położył w krzakach, no nie wierzę po prostu. No Rock. Ja nie wiem jak Rock, Rock jest mistrzem tego, on się potrafi na środku placu położyć w trawie i go nie widać po prostu.
No bo, no bo stary, no bo takich rzeczy nie widać. O, jak mnie kurde Yuuhi zabił.
Biegnie bomba, biegnie bomba prawą stroną, za, za białym samochodem się położył, padł.
Yuuhi ma siedem H P za samochodem.
Już nie!
Dobra, nie ma, nie ma. Jest jeszcze jeden rok tam jest.
Już nie!
No i zajebiście.
Już nie, ja nie, już nie żyję.
Tego za ten murek tam trzeba granaty rzucać od ich respa.
O Boże, ilu ich tam jest.
Idź lewą, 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 lewą. Nexos, kurde, ja ci rzucam apteczkę.
Ja na, ja na, ja na C chcę podłożyć w końcu, kurczę, tylko nie wiem, czy się uda.
Na A możesz podłożyć.
Ja mam pakę.
Nie, to
Ty?
I lecę na...
podkładaj
Czemu mi się wydawało, czemu mi się pokazało, że ja mam pakę?
Lecę na A, lecę na A.
Dobra, granat.
Fuck.
Mi się wydawało, że ja mam pakę.
Granat, kurde.
Wszyscy na A, cofajcie.
Ta, idę, idę.
A, żubr. Powiem wam, że to jest chyba najtrudniejszy punkt do podłożenia, szczerze mówiąc.
Podkładam.
Mapa jest najtrudniejsza.
A?
O fuck, dobra. W gówno strzeliłem.
Znaczy te, ten, ten
Podłożone na A.
Dobra, podłożone.
punkt akurat.
Dobra, to dobrze, że się
Dobra, kampimy się,
No a, no to jest super.
podłożyli, bo ich tu jest już dwóch czy trzech, więc mają trochę
kampimy się z tyłu. Kampimy się,
Oni wszyscy będą z
zrobienia.
kampimy się z tyłu w takim razie.
tamtej strony biec właśnie. Z tamtej strony
Czy
Nie, nie,
C.
można moździerz używać?
od respa idą, od respa idą.
Można by było, ale kto by to zrobił?
No, widzę, widzę.
Idą od respa.
Od dwóch stronów
Zabity.
Stał?
macie, pamiętajcie. Od jednego i od drugiego respa. W budynku tym takim...
Kurde.
O właśnie.
W budynku zabity jest.
Dobra, granat rzuciłem na punkt.
To nie jest.
Kurde. Dałem.
Drugi granat na punkt poproszę.
Idzie za murkiem, za murkiem od strony ich respa.
Na tobie Nexos.
Teraz nie ma potrzeby.
Jest, jest, bo w każdym momencie możesz zginąć i co zrobisz? A granatów mamy z, dwa, z te dwadzieścia.
O, Rock jest na budynku, on wszystko ogląda tutaj sobie. Ja cię.
Ty może on spectata robi, gdzie on jest na budynku? Gdzie ty... A widzę go.
Tam, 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 tam.
O kurde, jak mi juch, juch, ale po, poszedł po
Dobra,
O, ale nam
skrzynię.
dobra.
wyrąbało.
Jebo, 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 jebo.
Proszę.
Dobra, dobra, mam, mamy to, mamy to.
A, masakra.
Na easy, easy.
No, mówiłem, że bez oporu.
<laughs> Jaki skromny.
Bez oporu.
Respcie się na punkcie, na respie, nie? Bo mamy blisko do tego.
Możliwe, że... No dobra, dobra. Lecimy
A
Zwiadowcy szukają, no one się
so.
ty, a ty tak, że...
niby w innych miejscach respią,
Znaczy wy
A ty tak
ale...
tam lećcie.
Zaraz się okaże.
gadał, że mają kurde lepszy skład, stary.
Jeden w środku.
Bomba już jest tutaj.
Oni są w, w tych, w tych, tych budynkach, wiecie?
Mam bombę, idę na C.
Idź, idź.
Ja zej... Plecy, plecy robił, kurde. Kokos, zabiłem go.
Dobra, rok zabity z budynku.
Ach, są tam, kurde, w tym, w tej kopułce.
Dobra.
To jest.
Ora mi wszystkich.
Dwa razy granat.
Dobra, zabiłem. W budynku, dobrze.
Masz bombę, bierz bombę.
Lecimy w ekstra.
Dobra, bierz bombę i, po, i pod C, pod C.
Ale mnie wyrzuciło na dwadzieścia metrów do góry. Odsuńcie się wszyscy stąd, żebyście nie stali w tym kółku, bo to jest koło śmierci.
Stary, dwadzieścia metrów kwadratowych.
Ach, oni tu idą z plaży już. Trzech.
Dobra, niech se idą.
Atakują.
To jest trudny punkcik do zrobienia, szczerze mówiąc.
Ja tu jestem kampiony, wcelowany. To jest dobry punkt. Dobrze się tam rzuca te granaty, wiesz. Po co oni granaty rzucają pod nasz punkt? Znaczy pod swój.
Myślałem, że ktoś będzie bronił, nie?
Tutaj od mojej strony biegną wszyscy.
Blisko.
Zabity, zabity, zabity jest.
Po, po, yy, resają się, resają się.
Aj kurde, zabiłem jednego.
Trzech jest od pleców praktycznie.
Rzućcie granat jak macie. Nie zdążą już rozbroić. Graba padł.
O.
Dwóch ich jeszcze jest, ale nawet nie podchodzą do brojenia.
Mm.
Są, są za tymi murkami. Yy, Highstyled nie bij się.
Granaty, gra, też granatów poproszę. Wiesz, granat.
O, już, już poszedł.
Uważaj, po lewej masz, Nexos.
Dostał.
Ładnie, mamy to, wygrane.
Jest w budynku.
Po punkcie.
No i G G! Porobione.
Dobra, poszło.
Jest!
Serio, to już koniec?
Kurde.
To obydwie mapy żeśmy wygrali.
No.
Kurczę, miałem nadzieję,
Porobione.
dwa zero.
że będzie ten, że będzie jednak best of five, bo to cholera.
To co, już koniec w sumie, nie?